Siema widzowie, jesteśmy dzisiaj na Freestyle Backyard. Co powiesz, Miki?
Zarąbiście, posłuchajmy właściciela.
Ej, z Andrychów.
<laughs> Co powiesz ty?
Nie, tutaj młody dobrze.
Kurwa, nie wiem.
<laughs>
Mam już dość. Jak w 6 próbach nie zrobię tail whipa, to sprzedaję rower i kupuję kolarzówkę.
Klasa. Ja nie wiem, też robię tej whipy. Raz wyszedł, ale nie złapałem go praktycznie. Zrobiłem salto, wkleję wam tutaj. Ale odcinek głównie będzie... O kurwa, chwila. Idziemy do Tomeczka. Zobaczymy, co powie. Co powiesz, Tomek?
Boję się tail whipa na mordę zakręcić.
Klasycznie. Romak <laughs> nie pękający.
Pękający.
Nie, wcale.
Ale gwarancję przejmują, więc git.
To dobrze.
Ja wziąłem twoją komórę, a zostawiłem w zamian twoją faję.
Lecimy tail whip.
Ja cię sunę.
Co powiesz na odcinku dzisiaj, co?
Nie wiem. Witajcie widzowie, subskrybujcie dla tego pana, bo jest dobrym riderem. No i tak.
A ja wrzucę dzisiaj tylko zwykłe jazdki, nie będę gadał do kamery, bo jest za dużo wrażeń. Za dużo katowania i za mało miejsca na kamerze.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
No, wszędzie GoPro, wszędzie GoPro.
Jeszcze powiedziałem 10 słów do tego filmu. Mogę jechać?
Miki jedzie.
No.
Salto. Ale wyjebał. Ale to nieważne. Co, jeździmy? Beko X-Upa, o. Spróbuję. Za wolno. O kurwa, prawie spadłem. Lecimy.
O. Prawie.
Ja robię po tobie, siadam go teraz.
Jadę!
Jest! Prawie!
Kurwa! Ała! O! Kurwa, downhill by był. O, kurwa! Ała! Było! Było!
Się w stronę fotografa, on jest na wieży. Będziemy mieć fajne zdjęcie.
Ono tu. O, siema Tomek.
Marek podnosi rowery. Przemek, nie podnoś rowera.
Po co?
Chodźcie troszkę bliżej wszyscy z tamtej strony, żeby was objęło, żeby was nie uciął.
No patrz, podgapili mnie.
No podnieś ta buczkę.
Ja nie podnoszę tak wysoko.
Giba, trzymaj nas. Dawaj, dawaj, Wojtek.
<laughs> Ważne, że rower będzie widać. Pięty jest. Kurwa, jest czas. Jest!
Dobra, widzowie. Już wróciliśmy do Opola. Ja jadę do domu. Za dużo nie gadałem w filmie, bo za dużo emocji było. Udało się wylądować 3 nowe triki. Powtórzymy na rozpoczęcie sezonu może ten wypadzik. A no cóż, my kończymy odcinek. Ja sobie jadę jeszcze może na Toyocie poskakać chwilę, zobaczymy. O, ale co? Dartmoor wytrzymał. Ja jadę do domu powoli i zobaczymy. Następny odcinek to będzie coś mocnego. No, na nowej maszynie. Dlatego co? Kończymy odcinek. Do następnego. Nie zapomnijcie zasubować, zalajkować wszystko, co możecie, to zróbcie. No co? Ja jadę. To co? Siema.